Land Cruiser jest wyposażony w radar, który monitoruje przestrzeń przed samochodem. Dzięki temu system przewiduje ewentualne kolizje z innymi pojazdami lub przeszkodami i uruchamia dodatkowe funkcje bezpieczeństwa. Kiedy kierowca straci na chwilę koncentrację, system czuwa, aby nie doszło do kolizji. W momencie zbliżania się do przeszkody i braku reakcji ze strony kierowcy, emitowany jest sygnał dźwiękowy oraz wyświetla się ostrzeżenie, dzięki czemu osoba prowadząca pojazd ma czas na reakcję. W takim przypadku uaktywnia się również mechanizm wspomagający hamowanie. System B A automatycznie reaguje na brak odpowiedniej siły nacisku na pedał hamulca, odpowiednio ją zwiększając. Czas i siła wspomagania zależą od reakcji kierowcy. System ochrony przedzderzeniowej, wykrywając niebezpieczeństwo, skutecznie pomaga kierowcy uniknąć kolizji. Jeśli jednak kierowca nie reaguje na zagrożenie i kolizja jest nieunikniona, uruchamia się system wspomagający hamowanie i zostają automatycznie napięte pasy bezpieczeństwa. Dodatkowo aktywuje się hamulec automatyczny, który ogranicza siłę uderzenia.